Zagadka jest, które drzwi są dobrymi drzwiami albo prawymi drzwiami. Nie wiem, zaraz zobaczymy. O! Kurde, co to jest? To gówno znowu Ja pierdzielę. Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Sheo. To jest gra Amnezja Mroczny Obłęd i bodajże custom mapa, która nazywa się Mystery, czyli tajemnica. Będzie mrocznie. Dobra, więc tak. Co musimy zrobić? Musimy otworzyć to cholerne gówno, które jest tutaj. Ale nie wiem dlaczego nie potrafię tego otworzyć. I kurde, cokolwiek bym robił, to to gówno nie chce się otworzyć. A wydaje mi się... Zobaczcie, wydaje mi się, że to jest zablokowane po prostu i na tym polega błąd. To powinno się otworzyć, tylko że się nie otwiera, bo jest zablokowane. Rozumiecie, o co chodzi. Open yourself! Damn it! Nienawidzę tego. No kurde, no chyba nie ma... O, o! Patrzcie. Jakby się podniosło trochę do góry. Trzeba chyba trafić w moment. O, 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 o! O, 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 o! To trzeba do dołu! Kurde, miałem to. Myszko! Pomóż mi! Pomóż mi w tym ciężkim zadaniu. Do góry i do dołu? Do góry i do dołu? Nie. Muszę stąd odejść, bo chyba blokuję. Do góry, do dołu, coś ten... No otwórz się. Nie, zaczyna mnie to denerwować. Kurde, jak ja nie lubię takich niekoniecznie dobrze zrobionych modyfikacji. No kurde. Przed chwilą to prawie otworzyłem, więc to na pewno jest otwarte, tylko blokuje to ten dywan cholerny. Damn you. Może jakoś w bok, czy w drugi bok, nie wiem. Jak ja mam to otworzyć? Do jasnej anielki. No może tak, pójdźmy sobie tutaj i spróbujmy to, że tak powiem, podciągnąć. Uwielbiam takie coś, uwielbiam, po prostu. Tam nie ma nic w liście wspomniane, że to jest zamknięte na kłódkę czy cokolwiek. Spróbujmy to jeszcze raz zasunąć. No, zasuwaj się szybko. Dobra, zasunęło się. A może da się to popchnąć? Nie, nie da się tak mocno. Dobra. O! Kurde, jakby nie... Zaraz. Patrzcie jak... <laughs> Drugim przyciskiem mogę to, że tak powiem, do góry. Gdyby się dało tak... O... To jest zbagowane, to jest na 100% zbagowane. Ja po prostu tracę nerwy przy tym gównie zasranym, ja pierdzielę. O! Mam! Udało się! Jest! Ludzie, patrzcie, patrzcie co się udało. Otworzyłem te tunele. To zaskaczemy, skaczemy, dobra.
O. O, fajnie. Ekstra! Kurde. Zawsze musi mnie wszystko zabijać. Czemu ten tunel mnie nie przeniósł do innej lokacji? Damn, man. Damn. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Creepy like a hell. Dobra. Jest tutaj dość mrocznie w każdym razie. I co tam mamy? Tam mamy jakiś tunel. It looks like this can be broken with that hammer. Okej, czyli to możemy z tego, co jest napisane... O. Z tego, co jest napisane, możemy to otworzyć za pomocą tego... No, tego wiecie, o co chodzi. Tego śmiesznego, co dostaliśmy wcześniej. Tego młotka, o. Dobra, ja tylko zobaczę, czy coś tutaj jest. Tu jest kamolec i poza tym chyba nic. No dobra, to wyjdźmy stąd. Chociaż weźmy jeden karton, znaczy karton w cudzysłowie, bo to nie jest karton. <laughs> Jak zawsze to powtarzam, że to nie jest karton, to zawsze to nazywam kartonem. No nie wiem, nieważne. Postawię to sobie tutaj i zbiorę te krzesiwa, kochane, które tutaj są. Tinderbox. Dobra. Beczki usuniemy. Bo chcę się dostać do tego pomieszczenia, które jest tutaj. Mam nadzieję, że to nie uwolni potwora. Okej, to jest zamknięte. Kurde. Toczysz się i mnie straszysz. Nie denerwuj mnie. Dobra, spróbujmy to otworzyć młotkiem. Nie da się. Piłą? Nie da się. Dobra, to ja wolę to jednak zabarykadować. To jest zapewne zabarykadowane nie bez powodu. Dobra. No i będzie git. Karton, weźmy sobie karton ten. Czy z kartonem da się sprintować? Karton jest w ogóle... Nie, nie da się. Dobra, to nieważne. Ale spróbujmy tak. Damn it, man! Kurde w dupę! What the fuck? Shit! Kurde, o la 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 la, super, jesteśmy w dupie! Kurde, kurde, no co je? Ej. The fuck, man? Przegrałem! Don't look back, just run. Keep running and never look back. No przecież nie patrzyłem się do tyłu, goddammit! Te dziwne porno mięso mnie złapało. Samo. Nie była moja wina. O. E? E? Patrzcie. A, nie wiem, o co chodzi. Dobra, to będę biegł teraz. Ciekawe, czy się uda. O shit! O shit! Kurde, takie dźwięki są dosrane jeszcze dodatkowe. Damn it, man. Jesteśmy, znaczy mamy problem. La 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 strolo polo lo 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 polo. Jest. It looks like they are gone. Oh yeah. Żyjemy, dobra, podarłem się trochę, <laughs> lol. Kurde. No jak są, kurde?
Ech, dobra, żyję. <laughs> Co to było? <laughs> Czy kurde twórcy chcą mnie zabić? Przecież jestem takim dobrym chłopcem. Ja tu nikogo nie chcę skrzywdzić. A ci mi tu przywołują te potwory. I widzicie, teraz się rozgadałem, bo się przestraszyłem. Tak. Je. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę, zarazem ją uwielbiam, bo ona jest taka fajna. Ale straszy mnie okrutnie. Dobra. Resident. These people are getting annoying. I need to hide this key. It is a lot safer under the bed. Now nobody will know what I am up to. Czyli ludzie stają się denerwujący i muszę ukryć klucz, bla bla bla. Dobra, więc zabierzmy to. Ja spróbuję łóżko sobie przesunąć, wdzięcznie. Co by móc znaleźć klucz? Dzień dobry. Aha, właśnie, było mówione, że klucz jest pod łóżkiem właśnie. W tej notatce, żeby nie było, że tam gdzieś z dupy wyjąłem tę informację. A przy okazji otworzymy sobie jeszcze te szufladki. Cześć, kochanie. No, damn! O, aha, dostałem. O, to spoko. Dobra. Mamy kluczyk i co? Kluczyk jest... Łe, kurczę, koleś schował klucz w pokoju, do którego... Znaczy w pokoju, gdzie były drzwi, do których chciał ukryć klucz? Co? Coś się poplątałem, ale nieważne. Wiecie, o co mi chodzi. Fuck. Damn? Słyszałem ryk. No, mam nadzieję, że to było udawane. Okej. No, kolejna lokacja. Idzie nam dobrze. W dobrych... Znaczy przy dobrych wiatrach nawet przeżyjemy. Znaczy, no już zginęliśmy raz, ale przy dobrych wiatrach nawet trochę uda nam się wytrwać psychicznie. O, to jest jakaś dziwna podłoga. Takiej podłogi nie było w Amnezji. Okej. Leci tu jakaś muzyka, mam klatki, więc zapowiada się świetnie. Okej, a co mamy tutaj? Czy to mogę otworzyć? Niestety tak. Hello. A patrzcie, to wygląda mi na coś dziwnego. Jezus! Ja pierdzielę, się przestraszyłem, że coś gibie mi na górze, jakiś potwór. Ale dobra, dobrze jest. Mamy tutaj dziwne fortepiany. Aha, to stąd były te muzyczki. No w sumie fajny motyw, żeby tak sfiksować biednego kolesia. Okej, tego to zostawmy. Tutaj jest jakaś sala koncertowa, ja rozumiem, tak? No to wygląda, Sheo. No, dzięki, Sheo. Okej, tutaj nic chyba nie ma. Tak, jest wielkie pomieszczenie, żeby się ewentualnie schować. Hello. To ja to zostawię otwarte. Zgodnie z tym, że w razie... Jezus. Że w razie czego chciałbym się tutaj schować. Okej, czy mogę cię otworzyć, kochanie? Ciebie nie za bardzo. A teraz, a może ja mam młotkiem? Nie, nie mam. Czemu zawsze muszę chodzić do miejsca, gdzie są czerwone świece? God damn it, ja tego nie znoszę. Jezus. Ej, nie podoba mi się to. Ja wam mówię, to jest jakiś, co chce mnie przestraszyć. O. O, nic się nie stało. Lol? Czemu się nic nie stało? Ej, czemu to się nie chce zamknąć? Ej, czemu to się... Czy ci rycerze tutaj byli wcześniej?
Szczerze mówiąc, ich nie widziałem, ale dobra. Czemu słyszę podwójnie swoje kroki? Okej, to się zaczyna robić dziwne, ale okej, wezmę sobie ten kluczyk. Otworzę. No znowu długie korytarze! Kurde. Daj pan spokój. Dobra, biegniemy. Ej, tam jest żelazna dziewica! Czy ja tam chcę iść? No nie wiem, idźmy. Pewnie będziemy potem zwiewać tym długim korytarzem. Hello, hello. Będę się darł, bo kurde, te dziewice są straszne. O, o, ludzie, nawet tu nic nie było. Kluczyk tylko. Dobrze jest. O. Co się kurde dzieje? What the... The shit? The fuck? Okej. Hello. O. O, lajcik. Okej, zabrało mnie tylko do środka żelaznej dziewicy i mnie... Znaczy zrobiło ze mną coś dziwnego. O kurde. Ups. Czy tam jest coś z latarką? Co kurde? What the fuck is going on down here? Kurde, w dupę jeża, co tu się dzieje, ludzie? Coś dziwnego w każdym razie. Okej, no więc dobra. Pytanie brzmi, co ja mam teraz zrobić? Mam czekać, aż ten koleś zniknie? A może muszę go do tej żelaznej dziewicy? To w sumie byłby całkiem niezły pomysł. No spróbujmy. Tu, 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 tu. Czym jesteś, przyjacielu? Hello, beautiful. Siemanko. Aha. Okej, to był jakiś udawany. No dobra. Okej, uznajmy, że to było fajne. Głupia gro. Dobra, idziemy. To miejsce jest dziwne. Oficjalnie orzekłem, to miejsce jest bardzo dziwne. Są tutaj dziwne, poszywane bestie z tymi, z latarkami, sobie biegają, jest bardzo fajnie, kurczę, krojone mięso. Nie! Nie widzę. A! Ja pierdzielę. I fainted. I didn't know what happened. A force came upon me. I took a breath. O, nie zdążyłem, kurde! W każdym razie zemdleliśmy. I coś dziwnego się stało. Mhm. Ja pierdzielę, ten kurde, te modyfikacje są dziwne, naprawdę. Mhm. I'm sorry. Your mind is playing tricks on you. This is not real. You are hallucinating. That this might come as shock to you, but...
Okej. What? What? Nie, nie, no bez jaj, nie róbcie mi jaj. No i teraz wyjdą trzy potwory, tak? O kurde, w dupę! Aha. A nie, dobrze. <laughs> Lol. <laughs> Kurde, myślałem, że mnie zaatakuje. Aha, nie, zobaczcie, faktycznie umysł mi płata figle, zgodnie z tym, co było na notatce. Bo tutaj się nic nie stało tak naprawdę, tylko ja mam po prostu jakieś schizy. Okej, jesteśmy w jakimś miejscu. O, pan trup. Dzień dobry. Ale facet, kurde, ubrałbyś się. Jak ja mam, kurczę, pokazywać te filmiki na YouTube? Kolejny. Damn, mam jakąś... What the fuck, patrzcie! Kwadratowa dupa! <laughs> Lol, nie kwadratowa, ale jakaś taka kanciasta. Kurde, co tu się dzieje? Nie, ja nie chcę na to patrzeć, w ogóle są jakieś widoki z jakiegoś UFO porno. No, nie, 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 nie. Dobra. Mamy tutaj notatkę i klucz. Ja sobie pozwolę na razie darować to. Zobaczmy, co tutaj jest. Szafa, dobra. Zamknięte, czyli standard. Taboret, tu jakieś pianino. Tu jest zamknięte. I tu jest zamknięte, o proszę. No dobra, czyli tutaj będą trzy potwory, tak? <laughs> Nie wiem, nie wnikam. Dobra, otwieramy notatkę. This key will unlock a door in this room. You will need to open the next two as well. In the future you will be confronted with two choices. Continue to the prison, leave the place immediately. Okej, to jest jakiś błąd chyba. And never return. Please choose to leave here. Okej, czyli to jest tak. Ktoś informuje mnie, że ten klucz pozwoli mi wybrać drogę. Znaczy nie, inaczej. Że wkrótce będę. Znaczy inaczej, stanę przed wyborem kiedyś, czy ruszać dalej w stronę więzienia, które kurde, nie, ni cholery nie wiedziałem, że idę, albo opuścić to miejsce i nigdy nie powrócić. W sumie całkiem ciekawy manewr. Okej, tego nie otworzę. I też jest informacja, że wkrótce będę musiał też otworzyć te pozostałe drzwi także. Nie wiem, czy to będzie w kolejnych częściach tego Custom Story, czy nie, ale generalnie naprawdę jest bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie gra. Autentyko. Czy tam jest powieszony do góry nogami? What the fuck? Ej, patrzcie! Ej, to mi się mało podoba. Naprawdę to mi się mało podoba. Są jakieś flagi, chyba zaimportowane, bo nie było takich flag. No dobra, nieważne. Przeczytajmy. Prison do not, prison do not, prison do not. Okej, czyli mamy nie iść do więzienia według tego kolesia. Picked up the machine. Jezus!
Okej. Albo mi się wydawało, albo mi się pojawił. Zresztą nie, wiecie co? Ja sobie zostawię tutaj taboret, żeby poinformować mnie, że już tutaj byłem, ale nie chcę już tam wracać, okej? O! Aha, to są te otwarte drzwi, dobra. No więc tak, jedno otwarte, drugie. Czemu machine room? Ja już tu byłem. Pamiętacie? Machine room? Oh, really? No dobra, przeczytamy. Zagadka. You will need to complete the puzzle. You will give head. The puzzle is which door is the right door. Okej, czyli jeśli otworzę ostatnie drzwi w tym kluczykiem, czy co to tam w ogóle było, coś dziwnego, nie wiem, co jest chisel, szczerze mówiąc. Będziesz musiał wykonać jakąś zagadkę w kolejnym pomieszczeniu i tutaj dostajemy podpowiedź. Zagadka jest, które drzwi są dobrymi drzwiami albo prawymi drzwiami. Nie wiem, zaraz zobaczymy. O! Kurde, co to jest? To gówno znowu Ja pierdzielę. Mystery. Ja myślałem, znaczy mystery. Ja myślałem, że kurde, ty będziesz jakimś takim bardziej powolnym, jak amnezja, ale gówno z tego wyszło i oczywiście musisz być kolejnym straszakiem. Weźmiemy taboret, żeby poinformować, że już, chociaż pewnie już tutaj i tak nie wrócimy, ale wolę jednak zostawić ten taboret. W razie czego będziemy wiedzieli, jak coś wyskoczy. Okej, i ten chisel. Aha. Chipper. Stone chipper. Czy to był ten gwoździk? Okej. Patrzcie. Should I leave? No dobra, no. I? Or should I stay? To co, zostajemy czy idziemy? To jest chyba koniec już modyfikacji, ale w sumie... Jaką podejmujemy decyzję, drodzy bracia i siostry? Koleś mówił, żeby nie iść do więzienia, więc my pewnie tam pójdziemy, bo takie jest pewnie założenie twórcy. Dobra, to idziemy do więzienia. Should I stay, tak? Tu było should I leave? Should I stay? Chyba tutaj. Dobra. Hello? No dobra, to idziemy. O! What the fuck? Nasz koleś fiksuje! I to ostro z tego, co widzę. Dobra, żeby pozbyć się licencjonowania muzyki, która na 100% jest na końcu, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Z tego, co było na kontrolce, udało nam się wykonać pierwszy chapter Mystery, czyli będziemy go kontynuować. Będziemy kontynuować go w Mystery Chapter 2. I jeszcze taka w gwoli informacji, widzę, że 17 minuta, to jeszcze dopełnię do tej 20, bo mam jeszcze jedną dość istotną informację dla was, mianowicie dlaczego nie wykonałem Drugiej części Little Horse, czy coś takiego, ta modyfikacja tak się nazywała. Chodzi mi o tą z kucykami oczywiście. Z bardzo prostej przyczyny, mianowicie grałem w dwójkę i miałem wrażenie, że to już nie jest dokładnie to samo, czym była jedynka i nie do końca tego oczekiwałem właśnie po jedynce. W związku z tym stwierdziłem, że poszukam czegoś innego jednak, że nie będę kontynuował tego Little Horse'a, dlatego że ja sobie próbowałem to nagrać. Z czystym sercem muszę powiedzieć, że próbowałem to nagrać Little Horse'a, dwójkę, ale no po prostu nie czułem, że to jest już to samo. Czułem, że jest jakieś dziwne coś, kurczę, już za wiele jest tych motywów z kucykami. Ja rozumiem, że można coś takiego dać, że nie wiem, jakiś motyw, nie wiem, morderczy, coś takiego, tego kucyka, nie wiem, jak on się nazywał, taki różowy, wiecie, o co mi chodzi, Pinkie Pie, o. Jako mordercy, ale no bez przesady, że kurczę nafaszerujecie jakimś tam Songo czy jakimś innym dziadostwem kolejną część. Być może większość będzie się z tą opinią nie zgadzać. Ja wam bardzo serdecznie polecam Little Horse 2, ale ja z tego nie nagram, bo próbowałem z tego nagrać i po prostu dobry materiał z tego nie wyjdzie, a ja staram się jakoś dbać o content. No cóż, w każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego chaptera pierwszego historii Mystery, która mnie dość zaciekawiła, to muszę przyznać, całkiem niezły pomysł miał autor. Więc reasumując, odsyłam was do zagrania, jeżeli będziecie chcieli. I co mogę wam jeszcze powiedzieć? Trzymajcie się i do zobaczenia w chapterze drugim. Pa, pa. Jeżeli oczywiście będzie możliwe nagranie z niego. <laughs> Trzymajcie się i na razie.